Witaj! Za chwilę pokażę Ci, jak w naprawdę prosty sposób narysować żabę, a przy okazji poćwiczymy sobie rysowanie kółek. Będzie potrzebna Ci kartka. Ja swoją oznaczyłam na brzegach tylko na potrzeby filmu, żeby było ją dobrze widać na moim stoliku. Będą potrzebne kredki, na pewno zielona. Najlepiej by było, jakbyś miał czy miała dwa zielone kolory, jasny i ciemny, ale jak masz jeden, to też sobie dasz radę. No i kredka w kolorze czerwonym albo w kolorze różowym. Jeszcze kredka czarna i już możemy zaczynać. Biorę tą jaśniejszą zieloną i słuchaj, jak masz kartkę, to zaczniemy od narysowania kółka, takiego całkiem sporego, na środku tej kartki. Na środku, czyli żeby to kółko nie dotykało do żadnej krawędzi, dobra? To zaczynam. Jeśli bardzo Ci nie idzie rysowanie kółek, zawsze możesz odrysować od jakiejś miseczki na przykład, czy małego spodeczka, talerzyka. No ale możesz też poćwiczyć rysowanie tak po prostu bez niczego. Dobra, jest kółeczko? No to narysujemy więcej kółek. Rysujemy teraz dwa mniejsze kółka tutaj na górze kartki i chodzi o to, żeby się przecinały z tym dużym, które właśnie zostało narysowane. Ja sobie zacznę na tej krawędzi. Widzisz, to nie jest całkiem na środku, ale prawie. I, na, i rysuję kredką w dół. Widzisz, rysuję takie kółko, które jest mniejsze i przecina się z tym większym. Obok narysuję, postaram się, żeby było takie samo, w miarę podobne, tak? Chodzi o rozmiar, żeby było tej samej mniej więcej wielkości i żeby było symetrycznie, czyli tak samo z prawej strony jak z lewej. Dobra, mi wyszło tak. Masz już? Pamiętaj, że zawsze możesz zatrzymać film w razie potrzeby. Słuchaj, teraz tak. Pod tym kółkiem Zaczynam rysować kółeczko <laughs> kolejne. Ono też ma się przecinać, ale będzie, tak jak widzisz, to kółko, patrzę sobie na linii, nie równo pod, pod tym z tej strony, tylko trochę przesunięte będzie na brzeg kartki. Ja też rysuję od krawędzi, bo tak mi jest łatwiej. Takie sobie kółeczko, które się przecina z tym dużym kółkiem. Mhm. I symetrycznie, czyli tak samo z drugiej strony rysuję kółeczko tej samej wielkości. Jest. Dobra, te mniejsze kółka też oczywiście możesz odrysować od czegoś mniejszego. Myślę, że kieliszek do jajka będzie tutaj idealny. Ale możesz też poćwiczyć rysowanie ręką. No i słuchaj, teraz zaczynają się czary, bo weź yy, kredkę w kolorze czarnym. Miałam taki <laughs> malutki, łamany kawałek niestety. I słuchaj, zaraz zrobimy z tych kółeczek na górze żabie oczka. A zrobimy to tak. Widzisz, że po prostu dorysujemy sobie ten czarny środek, czyli źrenicę. Rysuję, rysuję, w, w środku zostawiam taką białą kropeczkę. Mhm. I tutaj robię tak samo. Takie pół kółka z białą kropeczką. To wygląda jak błysk w oku. <laughs> Jest, dobra, słuchaj, to teraz te kółka na dole przerobimy na żabie nóżki, to będzie proste. Rysuję kreskę, widzisz, zaczynam tutaj na dole tego kółeczka, może być na środku, i rysuję kreskę w bok. Z drugiej strony robię tak samo. To jest symetryczny obrazek, czyli tak samo ma z lewej jak z prawej strony. Dobra. To teraz jeszcze żabie łapki. Rysuję, widzisz, cały czas tą jasną kredką. Rysuję po prostu taką kreseczkę. Te rączki mogą być, jak chcesz, w którą stronę, mogą być w górę, mogą być w dół. Ja dorysuję jeszcze żabie palce, aż trzy. Dobra, zrobię tak, żeby żaba machała jedną łapką do ciebie.
<laughs> Dobra. Jest, słuchaj. Mhm. To, co można teraz zrobić, to użyć tej drugiej kredki ciemniejszej i poprawić kontur. Jeśli jesteś rodzicem rysującym dla dziecka, to zrób ten kontur taki naprawdę gruby, żeby łatwiej było kolorować. A jeśli jesteś dzieckiem, to po prostu możesz pogrubić albo i nie. Ja to sobie zrobię, czyli rysujemy teraz po tym śladzie, który już mamy zrobiony. O. I teraz ważna sprawa. To jest żabia nóżka, a chodzi mi o to, żeby ta kreska w środku trochę zniknęła. Czyli jej nie pogrubiamy. Mhm. Rysuję kółeczko. Chodzi mi o tą kreskę, tak? Tej nie pogrubiamy, zostawiamy w spokoju. Dobra, dla dzieciaków mniejszych można ten kontur tak pogrubić, żeby trudno było wyjść później za niego rysując. Teraz to zrobię. Dobra, jedno oko. Mhm. I drugie. W, w tych oczkach tą kreskę akurat też można wziąć na ciemniejszy kolor, bo o to chodzi, żeby ją było widać później. O. I tu. Dobra, hopsa, pogrubiam. I z drugiej strony. Hops. Mhm. I łapka. Żaba macha. No i czego brakło jeszcze tej żabie? Uśmiechu. Ja narysuję tej żabie uśmiech kredką różową, ale to może być czerwony, pomarańczowy. Według uznania Twojego. Rysuję żabie taki szeroki uśmiech. O. <laughs> No i w zasadzie żaba jest skończona, jeśli chodzi o kontur. Można dodać jeszcze kilka szczegółów. Nieobowiązkowo. Ja narysuję żabie takie o, takie rzęsy, bo to będzie u mnie pani żaba. A wiadomo, wszystkim paniom, jak się narysuje rzęsy, to wyglądają bardziej paniowato, <laughs> jeśli jest takie słowo. Narysuję mojej żabie jeszcze e, takie rumieńce na pomarańczowo.
Ty też możesz to dodać do swojego rysunku, ale nie musisz. Możesz narysować inne rzeczy, na przykład nie wiem co. Kapelusz. Dobra. Ok, i mój pomysł z dwoma kolorami zielonego był taki, że teraz jak będziesz to kolorować, albo dziecko jakieś młodsze, to kolorujemy tak, że ta kreseczka znika, bo jest jaśniejsza. O. Widzisz, koloruję jedną nogę, drugą nogę. Mhm. Powieki. Oczy zostają białe. Tylko żabie powieki. O. No i całą żabę też mogę pokolorować na zielono. O tak. Ja staram się nie najechać kredką na mój uśmiech, bo mi się rozmarzy, wiesz, bo te kredki bardzo dobrze kryją, ale też się rozmazują. Dobra. Tobie może to zająć więcej czasu, szczególnie jeśli kolorujesz kredkami takimi ołówkowymi. To się nie spiesz, pomalutku. Zatrzymaj sobie film, zrób w swoim tempie. Dobra, słuchaj. Ja już skończyłam. Narysowałam taką śmieszną żabę. Jestem ciekawa, jak wyszła twoja, więc proszę o zdjęcia tradycyjnie. No i też proszę, dorysuj tej żabie coś tutaj dookoła. Czy ona jest na łące, czy w stawie? Jak to wszystko wygląda. Ja sobie poprawię jeszcze tutaj oczko trochę. O. No i oczywiście czekam na zdjęcie Twojej pracy. Dzięki za wspólne rysowanie. Na razie.